I will show you the science of actually how the cells work, and you will have more knowledge than most doctors in the world today because they still believe in the genes.
Pokażę Wam naukową wiedzę na temat tego, jak właściwie działają komórki i to da Wam więcej wiedzy niż posiadają lekarze w dzisiejszym świecie, ponieważ oni ciągle wierzą w geny.
You are made out of 50 trillion cells, and the cells are the living entities.
Jesteś zbudowany z 50 bilionów komórek, a komórki to żywe istoty.
So you are a community, not a single person.
Więc jesteś społecznością, nie pojedynczą osobą.
Every cell in your body has minus voltage on the inside and positive voltage on the outside.
Każda komórka w Twoim ciele ma ujemny ładunek elektryczny wewnątrz i dodatni na zewnątrz. Stąd każda komórka jest jak bateria.
Every alive cell is a battery. Every cell has about 1.4 volts.
Każda komórka ma w przybliżeniu ładunek 1,4 V.
50 trillion cells in the body times 1.4 volts is 700 trillion volts of electricity in your body right now.
50 bilionów komórek razy 1,4 V daje 700 bilionów volt napięcia w Twoim ciele w tym momencie.
And with training and meditation, you can focus this energy called chi, and you can use that energy for healing.
Poprzez trening i medytację możesz skoncentrować tę energię nazywaną chi i wykorzystać ją do uleczenia.
So while you see yourself as a physical entity, the new physics, you are energy waves interacting with each other right now.
Więc podczas gdy widzicie siebie jako fizyczną istotę, według nowej fizyki jesteście falami energii, które ze sobą współdziałają w tym momencie.
All animals and all plants communicate with vibration.
Wszystkie zwierzęta i rośliny komunikują się poprzez wibracje.
The gazelle doesn't have to go up to the lion and say, "Are you my friend?"
Gazela nie potrzebuje podchodzić do lwa i pytać, czy jesteś moim przyjacielem?
Because at the distance, the energy can be felt and the gazelle will not go there because of bad vibes.
Ponieważ energia jest wyczuwalna z odległości i gazela nie pójdzie tam z powodu złych wibracji.
If we, when we were young, were taught to be sensitive to the vibrations, we would not find ourselves in bad relationships and bad places.
Gdyby ktoś nam, gdy byliśmy młodzi, powiedział, żeby być wyczulonym na wibracje, nie znajdowalibyśmy się w złych relacjach i w złych miejscach.
But we are usually told not to go by our feelings, but to listen to what people have to say.
Zwykle natomiast mówi się nam, żeby nie kierować się emocjami, tylko słuchać, co ludzie mają do powiedzenia. Zadaniem języka jest ukrywanie uczuć.
Language was designed to hide feelings. The point is, all organisms communicate by vibrations and know if they're in a good place or a bad place by reading the vibrations.
Sęk w tym, że wszystkie organizmy komunikują się poprzez wibracje i przez to odczytując je wiedzą, czy są w dobrym miejscu, czy w złym.
We humans have that ability, but are not trained to use that ability.
My ludzie mamy tę zdolność, ale nie wytrenowano nas, jak jej używać. Gdy widzimy ludzi, tak jak ja na przykład patrzę na widownię, czy wy na mnie, widzimy ich jako fizyczne cząstki i maszyny, ale to jest iluzja, ponieważ to, czym jesteśmy, to oddziałujące fale.
When we see people, like if I look at the audience or you see us, we see people as physical particles and machines. But that's an illusion, because what we are are interacting waves. That's why one person can affect another person just by being in the field.
To dlatego jedna osoba może wpływać na drugą po prostu będąc w polu.
And today, physics studies the vibration, not the physical.
Dzisiejsze badania fizyki opierają się na wibracjach, nie na fizyczności.
In quantum physics, we don't study the particles, we study the waves.
W fizyce kwantowej nie studiujemy cząstek, studiujemy fale.
And we study how the wave interference. All of the waves together is called the field.
Studiujemy, jak na siebie oddziałują. Wszystkie fale razem nazywane są polem.
So you are made out of atoms, but you also are the field.
Jesteś więc złożony z atomów, ale także jesteś polem.
You are connected to everything because you can't separate waves.
Jesteś połączony ze wszystkim, ponieważ nie można oddzielić fal.
I'm now going to show you how your thoughts go out and affect your life on the outside.
Teraz pokażę Wam, jak Wasze myśli wychodzą na zewnątrz i wpływają na Wasze życie na zewnątrz.
This is an older picture of a new technology called
To starsze zdjęcie nowej technologii nazywanej MEG.
Encephalograph, MEG.
W EEG podłączasz przewody do skóry i odczytujesz aktywność mózgu.
EEG, you put wires on your skin and read the brain activity.
W MEG natomiast sonda nawet nie dotyka głowy.
MEG, the probe does not even touch the head.
Można odczytać aktywność mózgu poza twoją głową.
You can read your brain activity outside of your head.
To nie magia.
It's not magic. Your thoughts are not contained in your head.
Twoje myśli nie zawierają się w twojej głowie.
As I talked about, people are not particles, they're waves.
Tak jak już mówiłem, ludzie nie są cząstkami, są falami, a fale są wzajemnie uwikłane.
And waves become entangled with each other. The people that you get connected to, you are entangled with.
Zostajesz uwikłany z ludźmi, z którymi masz kontakt.
And many people are familiar if you think about someone you or talk about someone you haven't seen for years.
Wielu ludzi zna coś takiego, że gdy myślisz czy mówisz o kimś, kogo nie widziałeś od lat i mówisz: o, nie widziałem mojego przyjaciela Johna od lat, i dzwoni nagle telefon i to John, albo do skrzynki przychodzi list od Johna.
And I say, oh, I haven't seen my friend John in 10 years. And the phone rings and it's John. Or a letter comes in the mail from John. It's like the placebo nocebo.
To jest efekt placebo-nocebo.
When you think very positive thoughts of someone, they make an effort to get in touch with you.
Kiedy masz bardzo pozytywne myśli na temat kogoś, to starają się z tobą skontaktować.
But it works both ways.
Ale to działa w dwie strony.
If you have a negative thought about somebody, wherever they are, they will create negative talk about you.
Gdy masz negatywne myśli na czyjś temat, nieważne gdzie on jest, on stworzy negatywne słowa na twój temat.
So it's very important to recognize your thoughts and your judgments are not just connected to you, they're connected to the people you talk about.
Jest więc bardzo ważnym, aby zdawać sobie sprawę, że twoje myśli i osądy nie są tylko powiązane z tobą, są także powiązane z ludźmi, o których mówisz.
So people know that if you hit the right frequency, you can cause a crystal goblet to explode.
Tak więc ludzie wiedzą, że wywołując odpowiednią częstotliwość możesz spowodować, że kryształowy kielich eksploduje.
It's called harmonic resonance or constructive interference.
Nazywa się to rezonansem harmonicznym lub konstruktywną ingerencją.
You are like a tuning fork with your brain, and you're broadcasting frequencies of your thoughts.
Ty ze swoim mózgiem jesteś jak kamerton i nadajesz częstotliwości swoich myśli. Który kamerton odpowie na twoje myśli?
Which goblet is going to respond to your thoughts?
Ten, który harmonijnie rezonuje z twoimi myślami.
The one that is harmonically resonant with your thoughts.
Jeżeli żyjesz w strachu, nie aktywujesz Dalaj Lamy, ale możesz wywołać człowieka z blizną, Scarface.
If you live in fear, you're not going to activate the Dalai Lama, but you may get Scarface to show up.
Gdy więc masz myśli, jesteś podekscytowany i aktywujesz te rzeczy w świecie, które są połączone z twoimi myślami.
So when you are having thoughts, you are exciting and activating those things in the world that are connected to your thoughts.
Gdy rabuś próbuje wybrać, którą osobę z idących ulicą zaatakować, jak myślisz, którą zaatakuje?
When a mugger is trying to pick out which person he's going to attack, of the different people walking down the street, which one do you think gets attacked?
Tę, która się najbardziej boi, ponieważ ona najbardziej rezonuje.
The one who is most afraid. Because the one who is most afraid will resonate, and that means that the mugger doesn't have to do anything, go boo, and everyone will give him everything.
I to oznacza, że rabuś nie musi nic robić i wszyscy oddadzą mu wszystko. Podczas gdy działa to na pojedyncze osoby, jest również bardzo potężne, gdy cała grupa osób ma te same myśli.
But while it works for individuals, it is very powerful when a whole group of people have the same thoughts.
Nie możesz spowodować wojny, dopóki wystarczająca ilość osób nie jest gotowa, by wywołać wojnę.
You can't make a war unless enough people are ready to make a war. I'm going to show a picture of mass action here, and it relates to in New York City 1 year after 9/11.
Pokażę wam zdjęcie masowych działań, które odnoszą się do Nowego Jorku rok po ataku na World Trade Center. Mamy więc tutaj 11 września 2002, rocznica ataków.
So this is September 11th, 2002, the 1-year anniversary of 9/11.
O czym tego dnia myślał każdy człowiek w Nowym Jorku?
What was everybody in New York thinking about that day?
Wygrany numer 911, ponieważ w sposób zbiorowy tworzymy rzeczywistość.
The winning number, 911, because we collectively create the reality.
Więc gdy patrzysz na siebie, nie jesteś jednostką, ale społecznością 50 bilionów komórek.
So when you look at yourself, you're not a single entity, but you are a community of 50 trillion cells.
Ważne jest, aby zrozumieć słowo społeczność.
But it's important to understand the word community.
Każda komórka jest inteligentna, natomiast gdy są w społeczności, zaniechają swojej indywidualnej inteligencji i odpowiadają na sygnał z centrum.
Every cell is intelligent, but when they're in a community, they give up their personal intelligence and respond to the central voice, so that the community represents a thing, one thing called an organism.
Tak więc społeczność reprezentuje jedną wielką rzecz, jaką jest organizm, i w tej społeczności komórka musi podążać za sygnałem z centrum.
And in that community, that a cell must Follow what the central voice is.
Jeżeli ten sygnał powie, że komórka ma umrzeć, komórka umrze.
And if the central voice says to die, the cells will die.
Ten sygnał z centrum to umysł.
So the central voice is the mind.
I powiem o naturze dwóch części umysłu i dlaczego czasami mamy problem z kontrolowaniem naszego życia.
And I will be talking about the nature of the two parts of the mind and why we have trouble sometimes controlling our life.
Więc jak ten umysł pracuje?
So what I would talk about is the role of how this mind works.
W pierwszej kolejności są sygnały ze środowiska wewnętrznego i zewnętrznego.
First, there are signals from the environment, the internal and external environment.
Funkcją mózgu jest wyłapać te sygnały i zinterpretować je i wysłać informacje do komórek, które mają kontrolować zachowanie i genetykę.
The brain, the function of the brain is to perceive the signals and then interpret those signals and then send the information to the cells to control the behavior and the genetics.
Tak więc funkcją mózgu jest postrzeganie i z tego tworzy on umysł.
So the function of the brain is perception, and from that creates the mind.
Słyszeliśmy o czymś takim jak efekt placebo.
Now, we have heard of something called the placebo effect, right?
Jest to wtedy, gdy masz bardzo pozytywną myśl, że coś może cię uzdrowić,
The placebo effect is when you have a very positive thought that something can heal you, even if it's, you don't know it, but it's a sugar pill, but you believe it's the real medicine, then you can heal yourself with that.
nie wiedząc, czy jest to cukrowa pigułka, ale ty wierzysz, że to prawdziwe lekarstwo, więc możesz się przy pomocy tego uleczyć. Tak więc nie uzdrowiła cię pigułka, tylko twoja myśl.
So the pill didn't heal you, it was the thought that healed you.
Statystyki pokazują, że 1/3 wszystkich medycznych uzdrowień, włączając w to operacje, są efektem działania placebo.
Statistics reveal that 1/3 of all medical healings, including surgery, are the result of the placebo effect. Now, the issue is that the placebo effect is when you have positive thinking.
Problem w tym, że efekt placebo działa w przypadku pozytywnych myśli, co natomiast z tymi złymi?
What about negative thinking?
Tego, czego medycyna ci nie powie, to fakt, że negatywne myślenie wywołuje w nas coś, co nazywa się efektem nocebo.
And this is what medicine does not tell you, is that there is negative thinking, and it's called the nocebo effect. And in the same power that positive thinking can heal you, negative thinking can kill you.
W związku z tym, z tą samą mocą, z jaką pozytywna myśl może cię wyleczyć, negatywna myśl może cię zabić.
They're both the same effect. One is more positive, one is more negative, but the effects are exactly the same on your health.
Obie są tym samym efektem, jedna jest bardziej pozytywna, druga mniej. Jednak efekt na twoje zdrowie jest dokładnie taki sam.
One will heal you, and the other can make you sick.
Jedne cię wyleczą, drugie mogą wpędzić w chorobę.
The point is that negative thinking can create all the effects of chemotherapy.
Chodzi o to, że negatywne myślenie może stworzyć cały efekt chemioterapii. Pomyśl o tym.
Now think about this.
Gdyby lekarz powiedział ci, że jesteś chory lub powiedział ci, że umrzesz, a ty byś mu uwierzył, ponieważ jest profesjonalistą, to to przekonanie wywołałoby w tobie chorobę i mogło spowodować, że umrzesz.
If a doctor tells you you have a disease, or if the doctor tells you you're going to die, and you believe the doctor because he's a professional, belief will give you a disease and can cause you to die.
Na południu Stanów Zjednoczonych funkcjonuje grupa religijna nazywana fundamentalistami baptyzmu.
In the United States, in the South, there's a religious group called the Baptist Fundamentalists.
Ta grupa wprawia się w stan religijnej ekstazy i wierzą, że Bóg ich ochroni.
And this one group works themselves up into a state of ecstasy, religious ecstasy, and they believe God protects them.
Tak więc pracują oni z jadowitymi wężami i nawet gdy zostaną ukąszeni przez węża, nic im nie jest.
And so they will work with snakes, poisonous snakes, like rattlesnakes, and they will even get bitten by the snake, and nothing happens to them.
Niektórzy z nich wypijali strychninę w trujących dawkach i gdy są w tym stanie wiary, nie ma to na nich wpływu.
Now look at this, though. Some of them will drink strychnine in toxic doses, and when they're in that state of belief, it does not affect them.
Więc gdy możesz wypić toksyczną truciznę, dlaczego tak bardzo przejmujesz się toksynami, jedzeniem, powietrzem i tym wszystkim?
So if you can drink toxic poison, then why do we worry so much about the toxins of the food and the air and all that?
Ponieważ mamy przekonanie, że toksyny mogą nas zabić.
We have a belief that the toxins can kill us.
Mimo że ja to wiem, nie wypiłbym strychniny.
But even though I know this, I will not drink strychnine.
Dlaczego? Ponieważ moje przekonanie nie jest tak mocne jak ich.
And why? Because my belief is not as strong as their belief.
Gdybyśmy zatem dorastali i zostali zaprogramowani z mocniejszymi przekonaniami, bylibyśmy potężniejsi, niż jesteśmy dziś.
So if we were growing up and programmed with stronger beliefs, we would be more powerful than we are now.